Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dziś kruche, maślane trójkąty z jabłkiem i cynamonem oraz orkiszowe ciasteczka z czekoladą, taka krajanka w bonusie. Będzie prosto i pysznie. Trójkąty z jabłkiem są serio proste do zrobienia i nie zabiorą Wam dużo czasu. Przepięknie prezentują się na talerzu, a o tej porze roku smakują po prostu wybornie. Piekę je głównie dla rodziny, ale tak jak na co dzień unikam klasycznych ciastek i ciast, to te trójkąty akurat skuszą mnie za każdym razem. Cienkie, kruche ciasto, delikatne i maślane skrywa wilgotne, jabłkowo-cynamonowe wnętrze. Każdy kęs lekkim pęknięciem uwalnia pełnię smaku i naprawdę cieszy podniebienie. Do tych ciastek wybieram pełnoziarnistą mąkę orkiszową, która doskonale tu pasuje. Pod koniec filmu pokażę też drugie zastosowanie ciasta, robiąc kruche ciasteczka z czekoladą, taka mini krajanka wyjdzie. Przepis i składniki znajdziesz jak zawsze na blogu SkutecznieTV, a my tymczasem zaczynamy piec. Zapraszam! Ponieważ ostatnio pokazywałam pieczenie we frytownicy, to żeby było sprawiedliwie, dziś pokażę trójkąty pieczone w piekarniku. Piekarnik ma akurat tę zaletę, że piekę całą partię naraz. Oczywiście można piec je też we frytownicy na gorące powietrze, szczegóły jak zawsze w przepisie na blogu, link pod filmem, wystarczy tylko kliknąć. Jak widzicie, zaczynam od roztopienia masła. 50 g masła kroję w mniejsze kawałki i rozpuszczam w zwilżoną wodą garnku lub w mikrofali. To masło ma być płynne, ale nie ma się gotować, więc po prostu włączam grzanie, zanim się w połowie roztopi, a resztę zrobi już temperatura. W czasie, kiedy masło się topi, ja obieram jabłka. I tu taka dygresja, na tę ilość ciasta zwykle biorę dwa duże jabłka. Dziś jednak chcę pokazać Wam uniwersalność tego ciasta, więc trójkąty zrobię tylko z części, jakieś 10 sztuk, a z reszty zrobię mini ciasteczka z czekoladą. Zatem jeśli planujecie zrobić trójkąty z całości, czyli z całego ciasta, należy po prostu podwoić ilość jabłek. U mnie zatem dziś jedno, kroję na ćwiartki, usuwam gniazda nasienne, po czym obieram i kroję w niezbyt grube plasterki. No dobrze, gotowe. Przekładam do garnka lub na patelnię, dodaję brązowy cukier, 3 łyżeczki. U mnie domowy, jak go zrobić w bardzo prosty sposób, pokazywałam w osobnym filmie i podlinkuję go dla Was rzecz jasna gdzieś tu obok. Jeśli nie mam brązowego cukru, to można go podmienić na zwykły jasny cukier. Jeszcze cynamon, jakieś pół łyżeczki i mieszając podgrzewam, aż jabłka zmiękną. Wyłączam grzanie i zostawiam do ostygnięcia. Można przełożyć na talerz, żeby ostygły lub o tej porze roku po prostu wystawić za okno. No i kiedy jabłka sobie stygną, ja przygotuję ciasto. Można je zrobić mikserem lub w blenderze. U mnie blender. Do misy blendera wbijam całe jajka, dodaję szczyptę soli, jedną łyżkę cukru waniliowego i 3-4 łyżki zwykłego cukru. Ja mam domowy waniliowy cukier, więc po prostu z niego skorzystam. Miksuję, łącząc jajka z cukrem. Ok, do tej mieszanki dodaję teraz 2 łyżki mleka oraz 230 g pełnoziarnistej mąki pszennej lub orkiszowej. U mnie jest to mąka orkiszowa. Jeśli biorę zwykłą pszenną, na przykład nie wiem, typ 500, to biorę jej trochę więcej, bo 250 gramów. Ja jak widzicie mieszam ją sobie najpierw z proszkiem do pieczenia, dosypałam jedną łyżeczkę i dopiero tak pomieszaną dosypuję do jajek i dolewam od razu to roztopione masło.
Po czym miksuję, aż składniki połączą się na takie spójne ciasto. Mój blender jest dość mały, więc tak ze 2-3 razy zdejmuję pokrywkę i zsuwam ciasto ze ścianek, pomagając mu w pracy. No i jak tylko ciasto z grubsza się połączy, coś takiego, przekładam je na podsypaną mąką stolnicę i jeszcze króciutko zagniatam. No i można wałkować. Rozgrzewam piekarnik do 180 stopni Celsjusza i niech już się rozgrzewa, a ciasto rozwałkowuję teraz na grubość mniej więcej 2 mm. Ponieważ robię trójkąty, to będę z niego wykrawać kwadraty, dlatego staram się nadać mu wałkiem w miarę prostokątny kształt bazowy. I wałkując dopowiem, że można też rzecz jasna wycinać kółka, tak jak do pierogów, na przykład szklanką, a skrawki zagnieść i ponownie rozwałkować do wykrawania. Przy kwadratach nie będzie siłą rzeczy skrawków, więc u mnie zwykle tak. I ponieważ z części ciasta chcę zrobić ciasteczka takie na jeden kęs, to odcinam brzegi ciasta, nadając temu rzeczywiście taki prostokąt, zbieram skrawki i wszystko, co zostanie mi ponad 10 kwadratów, do których dążę, to będzie baza moich ciasteczek. Oczywiście można zrobić trójkąty z całości, to jest z całego ciasta, jak wspomniałam wcześniej. To już gotowe, a tyle ciasta zostało mi na ciasteczka, które chcę Wam pokazać w bonusie. Na razie zatem odkładam je na bok. Kwadraty złożone na pół dadzą trójkąty, stąd ich nazwa, ale jeśli wykrawam kółka, to uzyskuję półkola, na które mówimy kieszonki, więc druga nazwa z tytułu też u nas w domu funkcjonuje. No dobrze, na każdym kwadracie lub kółku układam porcję jabłek, składam nad nadzieniem, ale nie zlepiam w całości, tylko dociskam palcami rogi trójkąta, zamykając go tak lekko z boku, a reszta jest otwarta. I tak przygotowany trójkąt układam na blaszę. I powtarzam z kolejnymi. No i zaraz pokażę, co dalej z tymi trójkątami i czekającymi na swoją kolej ciasteczkami, ale w trakcie ich formowania prośba. Jeśli przepis Ci się podoba, wciśnij kciuk w górę oraz zasubskrybuj kanał, by mieć dostęp do nowych przepisów. Dodaję je co tydzień, więc zasubskrybujesz i wciśniesz dzwoneczek obok, żeby otrzymywać powiadomienia. Wspiera to moją pracę, bo dzięki temu wiem, co Ci się podoba, a dwa, algorytm poleci przepis większej ilości osób, które mogą z niego skorzystać, więc naprawdę pięknie za to dziękuję. Jeśli już subskrybujesz kanał, to wielkie dzięki za okazane wsparcie i sygnał, że to, co robię, jest dla Ciebie przydatne. Naprawdę przepięknie dziękuję. No i trójkąty gotowe. Tak prezentują się na blasze. Wstawiam do rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza piekarnika i piekę na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez 15-20 minut, do czasu, aż będą delikatnie zrumienione. I niech one się pieką, a ja w tym czasie pokażę Wam szybkie mini ciasteczka. Pozostałe ciasto rozwałkowuję cienko. Staram się nadać mu wałkiem w miarę prostokątny kształt. Połowę ciasta posypuję grubo siekaną czekoladą lub jak u mnie groszkami czekoladowymi. Ile? Tyle, by przykryć nimi z małymi odstępami połowę rozwałkowanego ciasta. Składam płat na pół, przykrywając czekoladę, dociskam i delikatnie rozwałkowuję, sklejając wałkiem obie połówki i wciskając czekoladę w ciasto. Teraz kroję to w mniejsze ciasteczka. Te kształty siłą rzeczy będą nieregularne, bo linie krojenia wyznaczają kawałki czekolady, jako że kroję pomiędzy nimi, jak widzicie. Małe kawałeczki, taka krajanka.
I gotowe układam na blaszę, zachowując lekkie odstępy i wsuwam do pieczenia zaraz po wyjęciu trójkątów. Piekę w 180 stopniach Celsjusza przez 10-15 minut, do czasu aż będą upieczone. Ale dziś upiekę je akurat we frytownicy, żeby pokazać, że i tak można. I wtedy ustawiam 160 stopni Celsjusza, daję 10-12 minut i wybieram ten wysoki termoobieg. Ok, w kuchni pachnie już przepięknie szarlotką. Wyjmuję zatem moje upieczone trójkąty, przekładam na rażkę, czekam aż ostygną i można podawać. Przed podaniem lubię je przyprószyć cukrem pudrem. Przekładam na talerz i można się częstować. Ciasteczka natomiast po upieczeniu wyglądają tak. Czekolada jest jeszcze gorąca i płynna, zostawiam je więc na blasze, by przestygły. Po czym już przestudzone przekładam do szczelnego pojemnika na ciastka i przechowuję przez 1-2 tygodnie. Tak naprawdę jeśli ich nie schowam, to znikają u nas już po jednym dniu, więc ja te moje chowam i będę wyjmowała po kilka sztuk do szkoły w roli słodkiego co nieco. Tak wyglądają w przekroju. Kruche, delikatne, ale wciąż stabilne i jako ciastka sprawdzają się naprawdę genialnie. W tym wariancie nie są za słodkie, są takie w punkt. Dodatkową słodycz wnosi rzecz jasna czekolada. A tu trójkąty. No, pachną przepięknie i ja już wiem, że skuszę się na co najmniej dwa. Jeden teraz na potrzeby filmu, a drugi do popołudniowej kawy. Uwielbiam ten moment, gdy cieniutkie orkiszowe ciasto pęka pod naciskiem, uwalniając pyszne cynamonowe jabłka. Rewelacja. No nic, zjem tylko dwa. Przechowuję na talerzu pod przykryciem i ta porcja, którą tu widzicie, zniknie u nas spokojnie w jeden weekend. Jeśli lubisz tego typu domowe wypieki, to zerknij też koniecznie na rogaliki, które nagrywałam naprawdę już chyba lata temu, ale przepis wciąż króluje w naszym domu i wciąż chętnie z niego korzystam i myślę, że przejdzie i na kolejne pokolenia. A tymczasem mam nadzieję, że dzisiejszy przepis się przyda i że zechcesz z niego skorzystać. Przepis pisany, składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu Skutecznie.tv. Link jak zawsze wstawiam w informacjach pod filmem. Wystarczy tylko kliknąć i patrzysz na przepis, więc serdecznie do tego kliknięcia zapraszam. Pod filmem wstawię też listę składników, rzecz jasna. No i co, dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o zasubskrybowaniu kanału, a już subskrybującym. Raz jeszcze przepięknie dziękuję za subskrypcję i okazane wsparcie. Przepysznych, kruchych trójkątów z jabłkiem i cynamonem Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!